Kiedy się starzejemy, naturalne jest zastanawianie się, gdzie i jak spędzimy nasze złote lata. Wielu wyobraża sobie, że idealną sytuacją jest bycie blisko swoich dzieci, pomaganie w wychowaniu wnuków, spędzanie razem więcej czasu i bycie dla siebie nawzajem wsparciem. Często przedstawia się to jako idealny sposób na utrzymanie więzi. Ale co, jeśli powiem wam, że ten pomysł, jakkolwiek romantyczny, może być błędem? Na podstawie niezliczonych historii udostępnianych przez ludzi na różnych platformach i forach, zauważyłem powtarzający się motyw. Mieszkanie blisko dzieci w starszym wieku często prowadzi do nieprzewidzianych konsekwencji. Oto dlaczego. Możesz stać się ciężarem. Jedną z najczęściej wymienianych obaw jest strach przed staniem się ciężarem dla swoich dzieci. Rzeczywistość jest taka, że starzejąc się możemy potrzebować więcej wsparcia. I chociaż nasze dzieci początkowo mogą przyjąć ten pomysł z zadowoleniem, z czasem może to prowadzić do niewypowiedzianej urazy. Czytałem historię rodziców o dobrych intencjach, którzy przeprowadzili się bliżej swoich dzieci tylko po to, by później czuć się jak intruzi. Pomyśl o tym. Twoje dzieci są prawdopodobnie u szczytu kariery, zarządzają własnym domem i być może wychowują własne dzieci. Dodawanie do ich już napiętych harmonogramów poprzez bliskość może nieumyślnie wywrzeć na nich presję, by czuli, że muszą się tobą opiekować, nawet jeśli nie są na to gotowi. Pewna kobieta na Reddicie podzieliła się swoim żalem. Przeprowadziłam się bliżej córki, ponieważ chciałam być częścią jej życia i pomagać przy wnukach. Ale powoli zdałam sobie sprawę, że sama prosiłam o zbyt wiele pomocy. Stałam się dla niej ciężarem, chociaż nigdy tego nie powiedziała. Złamało mi to serce i teraz czuję się uwięziona. To nie znaczy, że twoje dzieci cię nie kochają. Oczywiście, że kochają. Ale bliskość często prowadzi do nieplanowanej zależności, tworząc emocjonalne i fizyczne napięcie w relacji. Życie niezależne może faktycznie pomóc w zachowaniu tej relacji.
Utrata niezależności i tożsamości. Przeprowadzka bliżej dzieci może czasami, nieumyślnie, prowadzić do utraty własnej niezależności. Kiedy jesteś fizycznie blisko rodziny, łatwo jest polegać na nich bardziej niż powinieneś, czy to w kwestii transportu, załatwiania sprawunków, czy prostych decyzji. Weźmy historię mężczyzny, który przeprowadził się obok swojego syna i synowej, myśląc, że będzie to wygodne. W ciągu kilku miesięcy ciągle prosił o drobne przysługi, takie jak odbieranie zakupów czy wożenie go na wizyty. W końcu przestał robić wiele rzeczy samodzielnie, ponieważ łatwiej było poprosić o pomoc. Przyznał: czuję, że straciłem pewność siebie, by robić rzeczy samemu. Moje życie zaczęło kręcić się wokół nich i zapomniałem, jak żyć na własną rękę. Mieszkanie dalej daje ci powód do utrzymania niezależności. Jesteś zmuszony pozostać aktywny, zarówno psychicznie, jak i fizycznie, co może dodać lat do twojego życia i pomóc ci zachować swoją tożsamość. Napięte relacje. Mieszkanie zbyt blisko może czasami nadwyrężyć właśnie te relacje, które próbujesz pielęgnować. To
Kambau Satam Seli.
To, że jesteście rodziną, nie oznacza, że zawsze będziecie się zgadzać, zwłaszcza gdy bliskość potęguje każdy drobny problem. Wielu starszych rodziców zgłasza, że mieszkanie zbyt blisko swoich dorosłych dzieci prowadzi niemal z powrotem do dynamiki rodzic-dziecko, gdzie rady i opinie są udzielane swobodnie, nawet jeśli nie są pożądane. Pewna matka podzieliła się na forum. Myślałam, że mieszkanie obok syna będzie oznaczać, że spędzimy więcej czasu razem. Zamiast tego czuję, że ciągle jestem mu na drodze i za często wyrażam swoją opinię, czego on nie docenia. To wbija między nas klin. Możesz myśleć, że tylko oferujesz pomoc, ale twoje dzieci mogą postrzegać to jako wtrącanie się. Kiedy mieszkasz dalej, interakcje stają się bardziej celowe i istnieje zdrowa przestrzeń dla obu stron, aby odetchnąć i rozwijać się indywidualnie. Ograniczone życie społeczne i izolacja.
Paradoksalnie, przeprowadzka bliżej dzieci może czasami prowadzić do zwiększonego poczucia izolacji. Kiedy zbytnio polegasz na swoich dzieciach w kwestii towarzystwa lub interakcji społecznych, możesz nieumyślnie zaniedbać budowanie własnej społeczności, przyjaciół i rówieśników. Natknąłem się na historię na forum o kobiecie, która przeprowadziła się bliżej syna i zakładała, że będzie włączana w spotkania rodzinne, wyjścia i kręgi towarzyskie. Szybko jednak zdała sobie sprawę, że życie jej syna jest znacznie bardziej zajęte niż się spodziewała. Powiedziała: wyrwałam swoje życie z korzeniami, zostawiłam przyjaciół i moją społeczność, myśląc, że będę częścią codziennego życia mojego syna. Ale on jest tak zajęty, a ja skończyłam czując się bardziej odizolowana niż kiedykolwiek. Budowanie relacji poza rodziną jest kluczowe. Kiedy żyjesz niezależnie, jesteś bardziej skłonny szukać aktywności społecznych, poznawać nowych ludzi i utrzymywać poczucie celu i zaangażowania w świecie. To dodaje wigoru twojemu życiu, czegoś, czego nie możesz uzyskać, jeśli jesteś nadmiernie zależny od swoich dzieci. Poczucie winy i obowiązku po obu stronach. Mieszkanie blisko dzieci może czasami stworzyć atmosferę poczucia winy. Możesz czuć się winny, prosząc o pomoc, podczas gdy twoje dzieci mogą czuć się winne, gdy nie mają czasu pomóc lub odwiedzić cię tak często, jakbyś chciał. Pewna kobieta podzieliła się wzruszającą historią o tym, jak ciągle czuła się rozdarta między starzejącymi się rodzicami, mieszkającymi tuż za rogiem, a własnym, zabieganym życiem. Powiedziała: za każdym razem, gdy nie mogłam im pomóc, czułam się winna. Ale czułam też narastającą urazę, ponieważ chciałam skupić się na mojej karierze i dzieciach. To sytuacja bez wyjścia. Dla rodziców istnieje również emocjonalne obciążenie związane z poczuciem bycia na drodze. Kiedy żyjesz niezależnie, ta ciągła presja obowiązku znika. Wizyty stają się bardziej cenione, a na obu stronach jest mniejsza presja, by spełniać niewypowiedziane oczekiwania.
Ryzykujesz przegapienie nowych doświadczeń. Mieszkanie blisko dzieci może ograniczyć twoje poczucie przygody i chęć odkrywania nowych środowisk. Kiedy osiedlasz się blisko rodziny, istnieje tendencja do wpadania w rutynę, zakładając, że bliskość zapewnia poczucie bezpieczeństwa. Jednak ta strefa komfortu może pozbawić cię szansy na doświadczenie nowych miejsc, poznanie różnorodnych ludzi i zaangażowanie się w działania, które zawsze chciałeś spróbować, ale nigdy nie miałeś okazji. Pewien mężczyzna podzielił się swoją historią o przeprowadzce do innego stanu po przejściu na emeryturę, zamiast osiedlić się blisko swoich dzieci. Wspomniał: moja córka była rozczarowana, ale przeprowadzka do nowego miasta przyniosła mi tyle radości. Dołączyłem do lokalnych klubów, poznałem nowych przyjaciół i znalazłem społeczność, która podziela moje zainteresowania. Nigdy bym tego nie zrobił, gdybym został blisko moich dzieci. Teraz, kiedy mnie odwiedzają, czuję, że pokazuję im moje nowe, pełne życia życie, zamiast być tylko częścią ich. Wybranie innej ścieżki na emeryturę, czy to podróżowanie, przeprowadzka do nowego miasta, czy nawet zamieszkanie w społeczności emerytów, może zapewnić bogactwo doświadczeń, które utrzymają cię zaangażowanym i podekscytowanym życiem. Masz prawo napisać kolejny rozdział swojej historii, rozdział, który jest wyjątkowo twój. Twoje dzieci mogą nie być gotowe na odpowiedzialność. Większość dorosłych dzieci nie jest emocjonalnie ani praktycznie przygotowana do przejęcia odpowiedzialności za starzejącego się rodzica mieszkającego w pobliżu. W związku z tym może to wywierać na nich ogromną presję, nawet jeśli starają się radzić sobie z sytuacją z wdziękiem. Pewna kobieta podzieliła się na forum, jak jej matka przeprowadziła się w pobliże po śmierci ojca. Na początku wydawało się to dobrym pomysłem, ale zdałam sobie sprawę, że nie jestem gotowa na tego rodzaju odpowiedzialność. Próbuję pogodzić pracę, wychowanie własnych dzieci, a teraz pomagam też mamie bardziej niż kiedykolwiek myślałam. Spowodowało to stres w moim małżeństwie i czasami po prostu czuję się przytłoczona.
Wiele dorosłych dzieci wciąż porusza się po własnym życiu i nie jest przygotowanych, by w jakiejkolwiek formie stać się opiekunami. Kiedy mieszkasz w pewnej odległości, mają oni emocjonalną przestrzeń, by przygotować się na tę ewentualność na własnych warunkach. Chociaż bez wątpienia będą dla ciebie, kiedy będziesz ich potrzebować, lepiej pozwolić im dojść do tej roli naturalnie, zamiast czuć się przedwcześnie zobowiązanymi. Zasługujesz, by skupić się na sobie. Łatwo dać się złapać w pułapkę myślenia, że bycie blisko dzieci to najlepszy sposób na znalezienie sensu w późniejszych latach życia. Ale co z tobą? Czego ty chcesz? Po spędzeniu dekad na pracy, wychowywaniu rodziny i poświęcaniu się dla innych, w końcu nadszedł czas, aby skupić się na własnych potrzebach, pasjach i pragnieniach. To jest twój czas. Wzruszająca historia, na którą natrafiłem, pochodziła od kobiety, która po przejściu na emeryturę przeprowadziła się samotnie do nadmorskiego miasteczka. Całe życie spędziłam dbając o innych, moje dzieci, męża, nawet starzejących się rodziców. Myślałam, że moim następnym krokiem będzie przeprowadzka bliżej dzieci, ale zdałam sobie sprawę, że spędziłam wystarczająco dużo życia, będąc tym, czego potrzebowali inni. Znalazłam miejsce nad oceanem i po raz pierwszy od dziesięcioleci robię coś dla siebie. Moje dzieci przyjeżdżają w odwiedziny, ale widzą matkę, która jest szczęśliwa i spełniona. To dar, którego nigdy nie spodziewałam się im dać. Twoje lata emerytalne powinny polegać na odkrywaniu siebie na nowo, ponownym rozpalaniu pasji i cieszeniu się wolnością, która wiąże się z tym etapem życia. Czy to podróżowanie, podejmowanie nowych hobby, czy po prostu cieszenie się spokojnym czasem w samotności, skupienie się na osobistym rozwoju i szczęściu przynosi korzyści zarówno tobie, jak i twoim relacjom z dziećmi. Wybory rodzicielskie twoich dzieci mogą cię frustrować. Mieszkanie blisko dzieci często oznacza bliższe przyjrzenie się ich stylowi rodzicielskiemu. I chociaż brzmi to jak świetny sposób na zacieśnienie więzi, może prowadzić do frustracji, jeśli nie zgadzasz się z ich wyborami. Czy chodzi o dyscyplinę, edukację, czy nawet to, co karmią swoje dzieci, możesz znaleźć się w sytuacji, w której po cichu lub nie tak cicho nie zgadzasz się z tym, jak wychowują twoje wnuki.
Pewna babcia podzieliła się swoim doświadczeniem na forum internetowym. Nigdy nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo będę się zmagać ze sposobem wychowywania dzieci przez moją córkę, dopóki nie zamieszkałam w pobliżu. Chcę pomóc, ale ciągle ścieramy się o drobiazgi, takie jak ilość czasu przed telewizorem, który pozwalają dzieciom spędzać, czy jak radzą sobie z napadami złości. To wyczerpujące i czasami żałuję, że przeprowadziłam się tak blisko. Inna kobieta podzieliła się. Przeprowadziłam się bliżej córki, myśląc, że spędzimy więcej czasu razem, ale skończyło się na kłótniach o to, jak wychowuję swoje dzieci. Wychowałam się w innych czasach i trudno nie udzielać rad, nawet jeśli nikt o nie nie prosi. Mieliśmy kłótnie o takie rzeczy jak czas przed ekranem i dyscyplina, a teraz czuję, jakbym chodziła wokół niej na paluszkach. Kiedy mieszkasz w pewnej odległości, te różnice w stylu życia są mniej widoczne. Nie widzisz codziennych decyzji, które podejmują twoje dzieci, co pozwala na większą akceptację i mniej tarć. Ta przestrzeń może również pomóc w utrzymaniu szacunku niezbędnego dla pozytywnej relacji, zapewniając, że twoja rola jako rodzica nie zmieni się w rolę ciągłej krytyki lub nieproszonych rad. Pozwala to również twoim dzieciom podejmować własne decyzje bez poczucia bycia ocenianym. Bliskość może prowadzić do przekraczania granic. Nawet przy najlepszych intencjach mieszkanie zbyt blisko dzieci może utrudniać utrzymanie zdrowych granic. Łatwo jest zacząć wpadać bez zapowiedzi, oczekiwać częstych wizyt lub nadmiernie angażować się w ich codzienne życie. Może to nieumyślnie wywierać presję na twoje dzieci, by odpowiadały na twoje potrzeby przez cały czas, prowadząc do emocjonalnego wyczerpania po obu stronach. Pewna kobieta podzieliła się. Kocham moją mamę, ale odkąd przeprowadziła się w pobliże, zaczęłam czuć się, jakbym była ciągle na dyżurze. Wpadała niespodziewanie i chociaż chciała tylko pogadać, czułam, że nie mam prywatności ani przestrzeni. Zaczęłam czuć do niej urazę i wiem, że poczuła się zraniona moim wycofaniem. Utrzymanie granic jest kluczowe dla obu stron, aby zachować poczucie autonomii i wzajemnego szacunku.
Mieszkanie dalej pomaga łatwiej egzekwować te naturalne granice, pozwalając twoim dzieciom na utrzymanie życia rodzinnego, jednocześnie dając ci przestrzeń do cieszenia się własnym. Regularne, zaplanowane wizyty stają się wyjątkowe i doceniane, zamiast oczekiwania, które może prowadzić do napięć. Rola dziadka, babci może być przytłaczająca. Bycie blisko wnuków może być wspaniałym doświadczeniem, ale dla wielu może również stać się przytłaczające. Jeśli mieszkasz w pobliżu, często istnieje niewypowiedziane oczekiwanie, że będziesz mocno zaangażowany w opiekę nad dziećmi, odbieranie ze szkoły lub po prostu spędzanie dużej ilości czasu z wnukami. Chociaż przez pewien czas może to być satysfakcjonujące, może zacząć cię to męczyć, zwłaszcza jeśli czujesz się zobowiązany do pomocy, nawet gdy wolałbyś skupić się na własnych potrzebach. Pewien dziadek podzielił się. Przeprowadziłem się bliżej córki, myśląc, że będę cieszyć się większą ilością czasu z wnukami. Kocham ich bardzo, ale teraz okazuje się, że opiekuję się nimi prawie codziennie, a to jest wyczerpujące. Jestem na emeryturze, ale czuję się, jakbym podjął nową pracę. Nie wiem, jak odmówić bez wywoływania napięcia, ale tęsknię za swoim wolnym czasem. Mieszkanie w pewnej odległości pozwala łatwiej ustalić granice. Nadal możesz być zaangażowanym dziadkiem, babcią, ale na własnych warunkach i bez poczucia, że wchodzisz w rolę opiekuna na pełen etat. Zapewnia to, że twoja relacja z wnukami pozostaje radosna, a nie źródłem stresu czy obowiązku. Nie jest łatwo to przyznać, ale mieszkanie zbyt blisko dzieci w starszym wieku może nie być wymarzonym scenariuszem, który sobie wyobrażałeś. Może prowadzić do poczucia bycia ciężarem, utraty niezależności, napiętych relacji, a nawet izolacji. Twoje najlepsze życie może faktycznie polegać na zachowaniu dystansu, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego, przy jednoczesnym pielęgnowaniu tych więzi. Chodzi o równowagę. Pozostańcie blisko duchem, ale dajcie sobie i swoim dzieciom przestrzeń do życia w pełni i niezależnie.
Twoje złote lata powinny być poświęcone samorealizacji, utrzymaniu tożsamości i prosperowaniu w sposób wykraczający poza bliskość rodziny. Zaufaj mi, gdy mówię, że twoja rodzina doceni cię bardziej, widząc, jak rozkwitasz i prowadzisz życie pełne celu. Odkryjesz, że przestrzeń, zarówno fizyczna, jak i emocjonalna, tworzy silniejsze więzi, zdrowsze relacje i szczęśliwsze życie dla wszystkich zaangażowanych.